Stanowisko mojej młodszej siostry to idealny przykład niedbalstwa i niedopasowania. Sister, Co u nas rodzinne. What's that? Sister, A z pomocą firmy Endorfy, która jest sponsorem tego filmu, odmienimy to. <laughs> Au, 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 au. Ale chujowe jest to stanowisko i wiesz, co jest jeszcze lepsze, ja ci pokażę. Patrz, to biurko było kiedyś moje, ale ono się nie rozwarstwiało, czaisz to? Przecież to się na szrot nadaje. Patrz, ale wytrzymałe jest. Nie ma tak prosto. Musieliśmy zaplanować wszystko totalnie od zera, bo widzicie, z czym nam przyszło pracować. Wszystkie paczki ledwo co się zmieściły do samochodu i podzieliliśmy je na kubki. Są małe, duże oraz takie, które posłużą nam bezpośrednio odświeżeniu wyglądu komputera. Wiesz, co jest na tym kartonie? Ernesto. O co chodzi? Ernesto! Krok pierwszy. Biurko. Tak, w takim pudle jest biurko 150 na 78 cm. Tyle, że z podzielonego na trzy części blatu. Jest to model Endorfy Atlas L Electric Onyx White, co oznacza, że jest elektryczne i w białej odsłonie inspirowanej białą odmianą onyksu. <laughs> Chyba że taki robimy. Popatrz, ja akurat z takim wycięciem małym na brzuch. Montaż nie jest trudny, choć chwilę zajmuje, ale najważniejsze jest to, że coś w białych rzeczach gamingowych jest takiego, co mnie totalnie łapie za serce i zdecydowanie to wykończenie wygląda niesamowicie. W ogóle to jak już się to biurko tutaj ustawi, to to wygląda już tak naprawdę ładnie. Na pewno ładniej niż tamto biurko. A że trzeba lecieć kontrastami i praktycznością, to coś, czego się najczęściej dotyka, będzie w kolorze czarnym, bo będzie najmniej widać ewentualne zabrudzenia. To podkładka Cordura Speed XL o wymiarach 900 na 400 mm. Sceniczna scena. Więc pomieści klawiaturę TOK 75% wireless w wersji bezprzewodowej z puddingami, do której mamy dedykowany palm rest. Pamiętam, jak w recenzji tej klawiatury straszliwie mi brakowało palm restów i widzicie, Endorfy swoje zrobiło, tylko je trzeba troszeczkę klawiaturę zmodyfikować, żeby dać magnesiki, żeby to się magnetycznie przypinało. I jedna dygresja, palmresty występują w różnych rozmiarach, więc w zależności od tego, jakiego rozmiaru macie toka, to takiego musicie kupić palmrest toka. Patrzcie, to jest tak, jakby oni już wiedzieli, że coś takiego będą wsadzać, bo teraz tutaj wciskamy i mamy magnesik. W zestawie są gumki, ale ja spróbuję przykleić te białe, żeby to ładnie wyglądało jak oryginalnie. I teraz patrzcie, i się trzyma elegancko. A do wszystkiego nie mogło zabraknąć bezprzewodowej i sprawdzonej myszki Gem Plus. Strasznie ładnie ten setupik zaczyna wyglądać. O tej metamorfozie powinien usłyszeć świat. Tak więc pora na mikrofon. Najbardziej efekciarsko będzie wyglądać Solum Studio. Dlaczego to bijesz? No bo nie chciało mi się, wygięło mi się, za źle mi się wygięło, no. Czyli dość świeży zestaw od Endorfy, w którego skład wchodzi ramię typu boom, na które każdy od razu zwrócił uwagę, i mikrofon na USB. Jaki on jest duży. Tak brudne Kolana to mam dlatego, że tak brudną wykładzinę ma tutaj Madzionka, sorry, to jej wina. Ma gniazdo słuchawkowe, przycisk do wyciszania, a ten dzyndzel nie służy do zmiany czułości mikrofonu, tylko do zmiany głośności odsłuchu. Jesteście ciekawi, jak on brzmi? Jakże niesamowite jest to, że siadając przed takim mikrofonem od razu mamy ochotę mówić tak, jakbyśmy prowadzili na przykład podcast. I najważniejsze, co jest w tym momencie obecne i obowiązujące. Otóż teraz trwa promocja i ten mikrofon w tym zestawie można zdobyć 200 zł taniej. Natomiast na pozostałe mikrofony Endorfy możemy mieć je wszystkie <laughs> poniżej. <laughs> Nie, ja się tak wczułem po prostu, wiesz. No słyszycie, jak to brzmi, nie? Bo oprócz tego jest jeszcze promocja 100 zł taniej inne mikrofony, więc śpieszcie się, bo czas jest ograniczony. Jedyne co, to w tym momencie ciężko jest mi manewrować odsłuchem. Zmutowałem mikrofon, bo na Macu jak klikam sobie gałkę, to zmieniam tylko głośność systemu, natomiast słyszę się cały czas w ten sam sposób, co zawsze. A na uszy wyjdą słuchawki, których model też podbił serca wielu osób. Otóż to Vairo Plus i my mamy je akurat w wersji na USB. To oznacza, że w zestawie jest karta dźwiękowa na USB, ale jeżeli jej nie potrzebujecie, to wystarczy wam wersja Vairo tych słuchawek. Chyba że coś inaczej powinienem zrozumieć. Ale tak czy siak my też tego nie będziemy potrzebować, ale lepiej zawsze taką kartę wsadzić na przykład do szuflady. A nuż kiedyś może. Mamy podstawę podstaw. I teraz co do podstaw, to mamy podstawkę też pod monitory. Otóż Madzionka ma dokładnie dwa takie same egzemplarze monitorów. Ja z jednego z nich korzystałem lat temu z 7, 8, 9 na spokojnie. Dlatego też wykorzystamy do nich uchwyt. Otóż Endorfy Atlas Double, który wam już kiedyś pokazywałem, a tym razem będę mógł go wykorzystać w pełni, bo będę mieć dwa takie same monitory i on będzie praktycznie tutaj na tym stanowisku. Jestem podjarany.
Jestem podjarany.
<laughs> Do czego ty nawiązujesz? No i zauważyłem dwa problemy. Otóż wycięcie mamy ładnie na środku biurka albo bardzo z boku, więc jeżeli byśmy chcieli ten uchwyt dać tutaj na środku, tak żeby się ładnie schował, no to widzicie, co się pojawia z monitorami. Otóż one będą odsunięte na boki i żaden z nich nie będzie na środku stanowiska. Ale to nie jest największy problem. Ten monitor jest problemem. Lat temu 7 albo 8 albo 9 z tym monitorem nagrywałem filmik. Uwolnij swój filmik, powiedziałem. Jakby ktoś nie zrozumiał, to lepiej powtórzyć. Możecie zobaczyć filmik, na którym montowałem ten monitor na uchwycie. I uchwyt mam do dziś. Monitor też działa do dziś. Tylko żeby go podłączyć, albo raczej przykręcić, to potrzebowałem adaptera. A tego adaptera dzisiaj nie mam. To też pytanie, co powinienem teraz zrobić, bo tu powinny być 4 śruby, a tu powinno być, to ten rozstaw się po prostu nie zgadza. Jak zamontujemy na dwóch albo na jednej, to będzie ci ktoś zauważy różnicę? Mocniej skręcimy, będzie się trzymać. I tylko my o tym będziemy wiedzieć. Trochę na zaufanie, ale się trzyma. I teraz możecie, w ogóle wiesz o tym, jak to są stare monitory stary? One mają DVI i VGA. Przecież połowa ludzi, która to ogląda, nie ma pojęcia, co to są za złącza. To jest każde tu USB-C, DisplayPort albo HDMI. To tego nie ma. Mogliśmy o tym pomyśleć, żeby to wymienić, nie? One nawet wyglądają, jakby były sprzed zeszłej dekady i tak w sumie naprawdę jest. Ale teraz możecie zadać pytanie, co z komputerem Madzionki.
Otóż to jest komputer, który ma już swoje lata, ale ma w środku legendarne części. i7 5820K. Dodatkowo miejsce, gdzie można rysować ziemniaczki po prostu palcem, bo jest tak dużo kurzu w środku. Dobrze, że zmieniamy obudowę, więc przynajmniej nie będzie trzeba tego czyścić. Ale karta graficzna to jest prawdziwy majstersztyk. Jedi Order. Co to jest za model? Otóż to jest Titan XP w wersji kolekcjonerskiej z edycji Star Warsowej. Były dwie takie i nawet kiedyś był... Pamiętasz tego giveawaya?
Pamiętam.
Wiesz o tym, że poznałem gościa, który wygrał jedną z tych kart? I nawet mi pokazywał zdjęcie pudełka, bo było wgięcie i pokazuje, patrz, na odcinku było to samo wgięcie.
Tak?
Potwierdził swoją tożsamość. Poznałem gościa, któremu rozdałem jedną z takich kart graficznych. Natomiast my zrobimy mały overhaul komputera z rzeczami od Endorfy, żeby wszystko do siebie idealnie pasowało. To też tutaj mamy elegancki zestaw. Obudowa ARX 700 ARGB. Dodatkowo nowy zasilacz 1000W Supremo FM5 Gold 1000 W z dodatkowym przewodem, takim jaki obowiązuje teraz w kartach graficznych, ale tam jest w sumie zwykłe stare złącze. A na sam koniec idzie jeszcze Navis F360, który schłodzi. Ten procesor nie potrzebuje w sumie aż takiego chłodzenia. Ale wiecie co? Budujemy to pod to, żeby przyszłościowo, jak wyjdą nowe Ryzeny, to móc zrobić na przykład aktualizację tego komputera. No bo teraz stwierdziłem, że nie ma sensu kupować procesorów, skoro tuż za rogiem są nowe. <laughs> Zobacz na to. Popatrzcie, tu są dwa ramy, nie? XPG, XPG. <laughs> Tutaj mamy jakiegoś Corsaira, a tutaj już nie pamiętam. <laughs> I też XPG, tylko inny. Ja jej dawałem jakieś ramy, bo coś jej padło. Musimy jej zrobić kiedyś upgrade komputera, naprawdę. Chociaż na Ryzena 3600 na przykład. Tada! Patrzcie, jak wygląda ładnie teraz ten komputerek. Wszystko pięknie ułożone. Jednej rzeczy jednak nie przemyśleliśmy. Otóż tego, jak producenci dzisiejszych obudów podchodzą do dysków. Madzionka miała dwa dyski twarde, z czego jeden WD Green jest już wsadzony, a drugi Seagate'a 1 terabajtowy jakby chciała wsadzić do tego komputera, to przygotowałem jej specjalny kabelek na zewnątrz razem z zasilaniem, gdzie będzie mogła sobie ten dysk podpiąć, bo ta obudowa ma miejsce tylko na jeden dysk HDD. Ja nie sądziłem, że Madzionka ma jeszcze dwa dyski HDD. Natomiast niezwykłym fenomenem i kunsztem tego, jak może być zaprojektowana karta graficzna, a dokładniej jej design, jest to, jak ona się zestarzała wraz z pobrudzeniem. Otóż wszelkie żłobienia na górze, w tym logotyp Star Wars, jak ma dużo kurzu w środku, to jest bardziej widoczne i po prostu trochę kurzu tutaj wygląda fajnie. To jest bardziej taki retro miecz świetlny, jak to nazwał Mati, a nie taki nowy prosto z fabryki, który jeszcze żadnego z tych, co chodzili w zbrojach, o pojedynku no nie widział.
Pojedynku nie widział.
Dwójki tylko widział.
Co?
Pojedynki, a dwójki. Wiesz.
Jest.
Ernesto, czego tu jeszcze brakuje? Ostatni element układanki możecie zobaczyć na obrazku i napisać teraz w komentarzu.
Raz, dwa, trzy, bo tak się robi. Otóż dokładnie brakuje krzesła. I możecie zadać pytanie, ale dlaczego Madzionka siedziała na takim krześle przy komputerze? Otóż ona większość rzeczy, jakie robiła tutaj, robiła z VR-em. Bo jak zobaczycie sobie na sufit, to tam jest zamontowana jedna satelitka. Za Matim jest jeszcze druga satelitka. Natomiast zaraz obok komputera jest cały zestaw z Vive'em. Da się, da się. Nie trzeba mieć wcale dobrego krzesła, bo łatwo jest z takiego wstawać, siadać, ale Endorfy stwierdziło, że nie, nie, Madzionki nie zostawi tutaj bez miejsca do siedzenia. Tylko przygotowali coś naprawdę specjalnego. Siadłem na wysokości zadania. Trzeba oszczędzać tutaj miejsce, bo Madzia dzisiaj cały dzień sprząta tutaj, a zrobiliśmy tutaj taki syf, że jak tylko wejdzie, to chyba najpierw zareaguje na to, jaki tu jest nieporządek. Aby zachować wizualnie koherentne doznania, dokładamy fotel Scream Onyx White. I tutaj Endorfy trzeba pochwalić, jeżeli chodzi o szczegóły i detale. No bo sami zobaczcie, na przykład tu, gdzie się przykręca oparcie, nie mamy po prostu wyciętych dziur, gdzie ciężko jest trafić sobie śrubką, tylko mamy eleganckie plastiki. Ale to nie jest wszystko, bo to, co mnie najbardziej urzekło, to jak montowaliśmy mechanizm do siedziska. Otóż z dołu, patrzcie, to, co normalnie jest odsłonięte, ma tutaj po prostu małą rzepkę, przez co całość wygląda o wiele tak bardziej ładniej po prostu. To jest rzecz, na którą się nie patrzy, ale jak już wiesz, że tam tak jest, to jest jakoś tak fajniej. Nie masz takiego wrażenia? Jakby Endorfy naprawdę odwaliło kawał roboty ostatnimi czasy. Nawet takie drobnostki i szczegóły, jak te zaślepki na boki, one są na magnes i się ładnie trzymają, a w przypadku innych foteli trzeba je za każdym razem było troszeczkę się pomęczyć. Drobna rzecz, ale sprawia, że ogólny experience fotela już z unboxingu jest bardzo przyjemny i jak zobaczycie, jak ten fotel wygląda, no to ja jestem bardzo oczarowany. Dodatkowo to, co znajduje się na poddupiu, podpupiu, jak to się nazywa, na siedzisku, to tutaj jest taka, ja wiem, co to jest za materiał, taka...
Taki zamsz.
Tak, coś takiego zamszowe, nie? Ten zamszyk sprawia, że cała noga do samego końca jest po prostu ładnie, milutko otulona. Jeżeli chodzi o jego, oczywiście tutaj też warto o tym wspomnieć, jego wymiary, no to ja jestem i Matt jesteśmy troszeczkę zbyt duzi, bo jednak nam troszeczkę boczki przeszkadzają, ale trzeba pamiętać, że oboje mamy dosyć szerokie nogi, więc Madzia będzie spoko, jeżeli chodzi o szerokość. Ale ostatnią rzecz mam, ostatnią, którą warto byłoby tutaj dorzucić, bo dobrze wiemy, że, patrz, nawet kółeczka są szare, nie białe, tylko szare, żeby nie było widać, że się na przykład jakiś brud zbiera. Jak będziemy często jeździć w jednym miejscu takim krzesłem, no to możemy zrobić dziurę. Tu jest wykładzina z bardzo krótkim włosiem, więc raczej nie będzie problemu, ale jak macie na przykład parkiet, albo chcielibyście zabezpieczyć po prostu podłogę, albo wyciszyć kółka dodatkowo, to można zastosować coś, co się nazywa matą pod fotel. Gdyby Ernesto istniał i miałby ten nożyk, to byłoby mi łatwiej otwierać te wszystkie pudełka. Ja już jedną podkładkę ostatnio miałem i wam pokazywałem.
Była strasznie miękka. Mati, wsadź tu rękę. Poczuj, czy ty czujesz?
No, twardy bydle.
Nie, to głupio trochę wyszło, ale stary, ja się bałem, że to będzie taka sama sytuacja. Ja jestem oczarowany i w szoku. Ja mam jedną podkładkę, którą mam tak jako taki wzornik. Ale wydaje mi się, że to nie jest taka podkładka jak ta. Jak nazwiesz ten materiał? Troszeczkę takie jak linoleum kiedyś było. Stary, to jest takie twarda cerata, jakby zrobiona z wielu warstw cerat.
Taka twarda cera.
To się może okazać, że to będzie podkładka, która będzie miała sens. Jest wersja, to jest 110, a jest jeszcze 120, która jest w formie prostokąta. I tutaj, no bo jakbyśmy mieli podkładkę, która by się nam tutaj rozciągała, to w momencie jeżdżenia kółkami ona też by się zaczynała giąć. Tutaj natomiast paluchami próbuję przesuwać i ona prawie w ogóle nie sprężynuje, ona się tylko prostuje, bo jest jeszcze zagięta z opakowania. Dobra, test z wjazdem kółkami bezpośrednio. A, troszkę wyjadę na środek. Ona się inaczej zachowuje w ogóle. Jeszcze jak się ułoży, uleży, wiadomo, no jak się zjedzie na dół i się będzie wjeżdżać, to się może coś tam pogiąć, ale jestem ciekaw straszliwie tego, jak Madzi się będzie korzystało z tego zestawu. A no właśnie, Madzia, może zaprośmy ją tutaj i najpierw pokażemy jej cały syf, jaki żeśmy wygenerowali, a potem się odwróci i zobaczy stanowisko. Więc idę ułożyć kabelki. Czekaj, uważaj, zapominam, że ja cię muszę prowadzić, bo ty żeś sprzątała dzisiaj tutaj cały dzień, nie? Uważaj, bo tu statywy są, nie przejmuj się. To najpierw, jakby to powiedzieć, tą stronę zobacz. Nie dołożyliśmy się do tego porządku. Jest znacznie gorzej niż było.
No.
Ale teraz poczekaj, zamknij oczy, a my zmienimy kadr.
Okej.
Otóż teraz, jak się odwrócisz, to możesz otworzyć oczy i powiedzieć, co sądzisz.
O kurde.
Tak jak na filmach. Jeden kadr jest ładny i czysty, reszta to totalny, totalny brud.
Tego tam nie ma, nie widać. O panie, <laughs> ale pięknie.
No.
Jo, usłyszałam od ziemniaka tylko, że klawiatura, myszka, słuchawki. A tu je wszystko. O panie.
Otóż sprawa jest następująca. Musiałem Madzi cokolwiek powiedzieć, że cokolwiek będziemy robić u niej ze stanowiskiem, bo A. Potrzebowałem mieć puste stanowisko, B. Musiałem wiedzieć, że Madzia tutaj jest, bo ona jest więcej czasu za granicą niż w Polsce, zwłaszcza kiedy...
Jutro wyjeżdżam.
No właśnie, tym bardziej. Natomiast to, co widzisz tutaj, uknęliśmy razem z firmą Endorfy już parę miesięcy temu, żeby zbudować ci ładne, przejrzyste stanowisko. Bo nie każdy wie, ale Madzionka studiuje informatykę i w sumie ty masz już tego, co ty masz z tej informatyki?
Powinna mieć magistra w tym roku.
A będzie?
Zobaczymy.
No, ze stanowiskiem będzie. I w związku z tym potrzebujesz komfortowego miejsca do pracy, a dodatkowo ja mogłem się przyglądnąć paru fajnym rzeczom i mogłem się nimi pobawić, więc ja też jestem zadowolony. Co ty robisz?
Sprawdzam, co to jest.
To są przepusty na kable.
No teraz widzę, ale nie wiedziałam na początku. Ale kurde, wiedziałam, że coś knujecie. Bo kurde, oni przyszli tutaj o 14 i jest 21:30. Miałam takie bez kitu. No nie może być tak, że słuchawki kurde nie działają tak długo. Siedzę jak głupio tam w pokoju, sprzątam sobie, coś tam robię, czekam, czekam, czekam i tak, no nie, no coś będzie innego. Jak zwykle ziemniak zaskakuje. Ale wszystko jest tak w końcu tak kobieco jest tutaj. Te białe, białe elementy w technologii tej gamingowej i tak dalej zawsze mi się kojarzą tak kobieco. Zawsze miałam wszystko takie ciemne i w ogóle
Dodatkowo dbamy tutaj o plecy i o ergonomię pracy, więc biurko jest nie byle jakie, tylko jest elektryczne.
Co to są centymetry nad ziemią, czy...
Tak, pod jedynką dałem ci najwyższy punkt, tak żeby nie powyrywać przewodów, bo jedna rzecz, która tutaj nie do końca pasowała, bo można je podnieść, wiesz, jeszcze wyżej, tylko stwierdziłem, że nie będę go podnosić tak wysoko, bo muszę przewody pozmieniać. Pokażę wam, jak się udało zamontować te monitory, bo tutaj mamy tak naprawdę rozkład, tu jest 200 na 100, ale dobrze, że są jeszcze śrubki na środku, więc te monitory nie są zamontowane na środku tak jak powinny, tylko są trochę przesunięte.
Okej.
To, co jest tutaj do zmiany, to na pewno monitory trzeba by było przesunąć na tym statywie w jedną stronę, tak żeby jeden monitor mieć na wprost, drugi mieć z boku. Ale stwierdziliśmy, że nie w tym momencie, bo trzeba zamontować tutaj inne ekrany, które będą lżejsze, którymi będzie łatwiej manewrować i wtedy będzie można wszystko jeszcze bardziej ułożyć. Ale i tak uważam, że na ten moment to stanowisko zaczęło wyglądać naprawdę elegancko. Fajnie by było zwrócić uwagę też na to, jak to biurko jest zbudowane, bo mamy tak naprawdę trzy elementy, które tworzą łącznie całość. Warto jest o tym wspomnieć, Mati korzystał z takiego blatu i po jakimś czasie poczuł przez podkładkę, że rzeczywiście te łączenia jakoś są dosyć lekko wyczuwalne, ale są. Jak to było?
No delikatnie, bardziej prawa strona mi się użytkowało więcej myszki, ale poczułem i potem wymieniłem.
Natomiast jak mamy twardszą podkładkę, jest to mniej wyczuwalne, ale trzeba będzie zobaczyć, co Madzia powie po jakimś czasie użytkowania. Ostatnio zauważyłem, jak miałem jedno z biurek, rzecz, która mnie strasznie zaczęła wkurzać, było strasznie mocno ścięte. Jak mamy delikatnie zaokrąglone rogi, tak jak tutaj, jest nie najgorzej, ale jeżeli chodzi o fragment, gdzie mamy miejsce pod ręce, to jak trzymasz tutaj ręce, to cię nie bolą przedramiona po prostu. A jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Nerwy, jakie idą tutaj w łokciu, idą bardzo małym rowkiem i łatwo jest sobie to uszkodzić. Tutaj fajne. Ja lubię lekko zaokrąglone blaty, bo wtedy ręce nie bolą. A jak są zbyt ostre, no to już bolą. No tutaj nie trzymamy rąk, to już jest dosyć ostro ścięte. Za dużo gadam, nie? Bezsensownych rzeczy. Czyli mam skończyć gadać, tak?
A ja nie wiem, co powiedzieć. Mega, jakby, kurde, nie spodziewałam się. Coś wiedziałam, że coś knujecie, ale nie spodziewałam się, że aż tyle.
Kim jest Ernesto?
To jest człowiek, który się pojawia tutaj w randomowych miejscach.
To tyle? Mać, kiedyś dostałem kubek.
No i co?
No i wydaje mi się, że ty bardziej na niego zasługujesz, bo to jest Endorfy, będzie ci pasować do stanowiska.
Brakuje mu jeszcze LEDów.
Nie przesadzaj, dziecko. Mać, bo kiedyś dostałem koszulkę.
No i co w związku z tym?
No i to jest XL-ka, to ją zachowam.
Tak będzie lepiej. Też twój kolor bardziej.
Jak mi?
Józek.
Jaki Józek?
<laughs> Zawsze nasz tata tak odpowiada.
Dobra, możemy tak założyć. Niech będzie. Dostałem też kiedyś śrubokręty.
<laughs> Tym skręcaliście to wszystko?
No właśnie nie, bo zapomniałem, że je wziąłem ze sobą.
Serio?
A już ciebie nie chciałem prosić o śrubokręt, bo jeszcze byś się domyśliła, co robimy. Sketch numer 3 nie wyszedł.
A wyszedł ten pierwszy i drugi?
Mać, graj do jednej bramki.